Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzisiaj o nietypowej porze dziesiąta, dziesiąta dwanaście, energetyka na środę trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dlaczego tak? Dlatego, że jedna klientka mi się zakręciła i godziny pomyliła i mam teraz wolny czas od dziesiątej do jedenastej, żeby zrobić energetykę, a może nawet energetyki. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobrze, kochani, spojrzę co w aspektach planet, bo nawet nie podglądałam, ale już patrzę i mamy trzeciego grudnia i trzeciego grudnia to trzysta trzydziesty siódmy dzień roku, środa, którą włada Merkury. I tutaj ze złych wiadomości to jest taka, że o godzinie piętnastej zero sześć jest opozycja Księżyca z Merkurym. I słuchajcie, to jest zła opozycja, bo zaburzy nam komunikację, ale tak jak gdyby, tak jak gdyby dzienną komunikację. Trzeba uważać na drodze. Na drodze uważać nie tylko, że mogą być jakieś zdarzenia drogowe, ale na przykład może, żeby nie przekroczyć prędkości, żeby nie dostać mandatu, bo to też jest taki aspekt i też takich głupich pomyłek i nieraz gadania od rzeczy. I to się będzie realizowało w ciągu dnia, ale jeżeli byśmy spatr-, popatrzyli, em, e, głębiej, to właśnie ta opozycja Księżyca z Merkurym, tutaj cytuję w tym momencie astrokalendarium, umacnia siłę rządzącej od wielu tygodni na niebie szczęśliwej i pomyślnej konstelacji latawca. I choć relacje między tymi planetami, m-, relacja między tymi planetami może przynosić psychiczne napięcia i gonitwę myśli, to jednak aktywność intelektu, stymulacja zasobów pamięci, wspomnień i pozyskanych, e, informacji przyniesie postęp i korzystne zmiany w tych obszarach życia, w których doszło do zastoju i blokad. I o ile się zgodzę, tak jak gdyby, e, wielopłaszczyznowo, tak, ale jutro o tej piętnastej sześć i pewnie trochę wcześniej, kilka godzin wcześniej, kilka godzin później, uważajmy na komunikację, przejęzyczenia, źle przeczytanie, nie w tym miejscu zaparkowanie i w ogóle na drodze. Księżyc też może dać jak gdyby trudniejsze warunki takie pogodowe właśnie do komunikacji, czyli może być przerwany internet, może być, e, ślisko na drodze.
Później mamy dobry aspekt, osiemnasta pięćdziesiąt sześć, księżyc w sekstylu do Jowisza, czyli dużo różnego rodzaju emocji, Jowisz w retro, czyli emocji obecnych, ale i y, takich zakotwiczających się w przeszłości. I dwudziesta piętnaście, księżyc w sekstylu do Saturna. Jeżeli cały, cały dzień kręciliśmy i z pracą nie ruszyliśmy, to myślę, że wieczorem ruszymy. Sprawdzę numerologicznie, czyli mamy trójkę z dnia, trójkę z miesiąca, czyli bardzo pod tym względem numerologicznym szczęśliwy dzień i dziewiątkę z roku. Całość daje nam szóstkę. Czyli teraz tak, szóstka bardzo dobra do różnego rodzaju relacji międzyludzkich, tak możemy powiedzieć, jak również poprawy relacji rodzinnych i to jest dobra informacja. Szóstka też, no poza tym zaburzoną komunikacją, też dobra do relacji uczuciowych, poznawania kogoś. Natomiast ca-, y, mamy dwie trójki, czyli powinniśmy mieć dużo szczęścia w różnych sprawach, więc ja bym powiedziała, załatwiajmy trudne sprawy. Dobrze, teraz będę wyciągała karty, y, karty Sankt Petersburg Russian Tarot. Jeszcze tylko powiem z ważnych informacji, że kochani, zostały tylko dwa miejsca na żywo na webinar ósmego grudnia. O webinarze jest na dole, webinar taki trochę śmieszny, fajny, lekki, magia Bożego Narodzenia, no i bardzo ładna medytacja z Aniołem Cudów, takim od spraw beznadziejnych, żeby może pomógł nam rozświetlić jakąś dziedzinę naszego życia. I jeszcze ważna informacja, już wszystkie horoskopy na moim kanale dla wszystkich znaków są. Dobrze, ja tasuję karty i pytamy się, co czeka poszczególne znaki zodiaku jutro. Co dla barana, bo od barana dzisiaj zaczynamy. Dla barana karta kochankowie, bardzo korzystna karta mówiąca o tym, że gdyby barany były w podróży, planowały, to na pewno jest do tego dobry czas. Natomiast w innych sprawach mogą być w lekkim albo nielekkim rozkroku. Co to oznacza? Mogą mieć problem związany z podejmowaniem decyzji. Jeżeli chodzi o kochanków, karta sprzyja miłości wszelkiego rodzaju, czyli i tej romantycznej, i tej fizycznej, seksualnej. Kiedyś się mówiło, że bardziej seksualnej, ja bym powiedziała każdej. Od nas zależy, jakie zabarwienie tej miłości damy. Co dla barana? Dla barana mamy kartę wisielec. Karta wisielec generalnie nie jest złą kartą, ale taką troszeczkę e, sprawiającą, że możemy być w dystansie, w dystansie albo chcieć być z dystansem, w dystansie. No i to jest dobra karta. Karta mówi, yy, dobra karta pod tym względem, że jeżeli nie czujesz, że to, co chcesz zrobić, jest zgodne z tobą, no to nie rób tego na siłę. Zajrzyj głęboko w siebie i poczuj, jak powinnaś, jak powinieneś się zachowywać, żeby było dobrze dla ciebie i nie rób, dopóki nie będziesz pewna, pewny, że jest to zgodne z tobą. Tu jest bardzo ważne, zgodne z tobą, zgodne z twoim wnętrzem. Na pewno wisielec jest dobry do takiej pracy nad sobą, medytacji, rozwoju duchowego. To dobre rzeczy. Ze złych rzeczy mogą być nastroje melancholijno, trochę depresyjne, no i ze złych rzeczy mogą być różne opóźnienia, więc jeżeli masz, byku, do zrobienia jakiejś rzeczy na czas, to bardzo ważną rzeczą jest, żebyś po prostu wcześniej to zrobił, żeby nie było jakichś nieprzewidzianych sytuacji, które mogą spowodować, że się opóźnisz, bo przy wisielcu mogą być opóźnienia od nas zależne i opóźnienia niezależne od nas. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt ósemka mieczy, czyli karta związanych rąk. Na szczęście to wy same będziecie sobie wiązały ręce, a nie ktoś wam, tak? I to jest, można powiedzieć, plus, że macie na to wpływ, czy będziecie miały związane ręce, czy nie. Przez co związane ręce? Przez negatywne myśli oparte na lęku i różnego rodzaju odpalanie się blokad, więc wyjdźcie z blokad. Zdrowotnie na pewno zwrócić uwagę troszeczkę na sprawy neurologiczne, tu gdzieś, tam gdzieś może od kręgosłupa czy głowa boleć. Idziemy dalej, co dla raka. Dla raka mamy króla buław, bardzo silna karta męska, czyli sprawy związane z mężczyzną mogą być ważne. To jedno znaczenie, a drugie znaczenie, ważne, żebyście podjęły wszelkiego rodzaju działanie. E, król buław działa, idzie do przodu, nawet jeżeli robi to trochę chaotycznie, nawet jeżeli nie do końca jest przygotowany, nawet jeżeli robi to emocjonalnie, ale działa. I co u Was, raki, jest ważne? Działanie, żeby jak gdyby działać. Przy królu buław nieraz możecie mieć tendencję do zbytniego stawiania na siebie i takiego, no, takiej niezachwianej wiary w to, co myślicie. Czy dobrze myślicie, okaże się. Co dla lwa?
Dla lwa karta mag. Karta mag ma numer jeden, czyli rozpoczynam, działam, biorę sprawy w swoje ręce, zmieniam również pozytywnie swoje życie. Gdybyście chciały coś zaczynać, dobra karta, gdybyście chciały się czegoś nauczyć, też dobra karta, gdybyście mieli myśleć, podejmować decyzje o podróżach, to też dobra karta. Tak patrzę, jest nas bardzo mało, jeszcze nikt nie, nikt nie napisał, ale to być może wina godziny, w której jest nadawana energetyka. O, teraz pani Stasia napisała, pozdrawiam cieplutko i ja. Co dla panny? Dla panny dobra karta, dziesiątka, dziesiątka denarów. Jest to karta domu, rodziny i bezpieczeństwa, czyli dzień dobry, bezpieczny, nic złego nie powinno się dziać. Wiele różnego rodzaju zadań, które będziecie wykonywali, będzie miało miejsce w domu, tak? Również niewykluczone, że możecie przenieść pracę do domu i przy tej karcie też warto dobrze kupować różne rzeczy dla domu. Co dla wagi? Dla wagi mamy siódemkę buław, czyli to jest odpieranie ataków, więc będziecie musiały odpierać ataki albo od samych siebie, bo na przykład nie będzie Wam się chciało nic, nic robić, a jeżeli jesteście rzetelne, obowiązkowe i pomimo bólu głowy czy czegokolwiek innego działacie, to będą to działania z przeszkodami, ale jeżeli się nie poddacie, to doprowadzicie wszystko do końca. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona piękna karta, karta moc, czyli powinniście dobrze się czuć, dobrze wyglądać i mieć wpływ na to, co się dzieje. Karta moc mówi, jeżeli masz cel i nawet inni powiedzą ci, puknij się w głowę, co ty sobie tam wymyślałaś, wymyśliłeś, to jesteś w stanie to zrealizować. Tylko musisz wiedzieć, czego chcesz, Skorpionie, jesteś w stanie ujarzmić lwa, czyli każdy problem, każdego mężczyznę, każdą kobietę. No może nie tak każdą, ale dużo. Co dla Strzelca? Dla Strzelca mamy króla denarów, <clears throat> czyli dwie aktywności. Albo ważne sprawy związane z mężczyzną, <clears throat> mężczyzną z pieniędzmi albo mężczyzną mądrym, rzeczowym, konkretnym, albo druga aktywność związana z pieniędzmi, sprawami zawodowymi. Do zarówno relacji z mężczyzną, jak i różnego ro- rodzaju ruchów finansowo-zawodowych, nawet kupowania czegoś na lata, jest to dla Was ważne. No i jeszcze zawodowo, gdybyście z kimś pertraktowali, jakieś umowy uklepywali, no to jest pokazane przy królu denarów, wysoko się cenić. Co dla koziorożca? Dla koziorożca jutro umiarkowanie, czyli wasze sprawy będą szły w dobrym kierunku, nic złego nie powinno się wydarzyć, aczkolwiek nieraz dzień się może dłużyć. Sprawy rodzinne będą ważne i trochę problemów z podejmowaniem konkretnych decyzji. Co dla wodnika? Dla wodnika mamy asa mieczy. As mieczy mówi, bierz sprawy w swoje ręce, działaj, szczególnie intelektem, szczególnie słowem, czy mówionym, czy pisanym. Ale jeżeli w jakiś sposób jesteś zablokowany, zablokowana, to as mieczy mówi, to poprzecinaj te blokady, zrób miejsce i dopiero działaj. Dobra karta do różnego rodzaju zabiegów, diagnostyki i do uczenia się. Dobrze, i karta dla ryb. Karta dla ryb, dziewiątka buław. Ryby będą szły do przodu, <clears throat> ale chwilami mogą być troszeczkę poturbowane, tak? Może nieraz warto odpocząć, może nieraz warto być bardziej takim dobrym dla siebie. Kochani, to wszystko. Tutaj przeczytałam, że pani Stasia pierwszy raz w tym roku na żywo. Cieszę się bardzo. Tutaj jeszcze widzę osoby. Tutaj pan albo pani Mo, dziękuję za energetykę, bardzo ważny, trudny dla mnie czas. Trzymam kciuki. Pani Stasia, cudownego dnia. Pani Roza, a wodnik był, był wodnik, był wodnik, jakoś mało, by, był wodnik, był wodnik. Czy słuchajcie, minęłam, ale myślę, że był wodnik po koziorożcu. Teraz złożyłam karty, ale uważam, że był wodnik. A jakby nie było, to carte blanche dla wodnika, ale myślę, że był. Kochani, wszystkiego dobrego, niech się dzieje i do zobaczenia w kolejnych energetykach. Jeszcze tylko powiem, że horoskop dla wszystkich znaków zodiaku jest już u mnie na kanale, można obejrzeć, można również innym udostępnić. Pa, kochani, do zobaczenia.